Hejeczka moje drogie, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, ale oczywiście, tak jak sobie obiecałam, że muszę pamiętać, na samym początku przypomnę Wam o łapkach w górę, jeżeli podobał Wam się ten filmik, jeżeli podoba Wam się to, co nagrywam, to, co staram się dla Was tworzyć. I oczywiście, jeżeli tu jesteś, zapraszam Cię bardzo do zasubskrybowania kanału, masz tutaj na dole ten przycisk subskrybuj, jest to dla mnie strasznie, strasznie ważne, żeby widzieć, że chcecie być tu ze mną i chcecie budować ze mną tą społeczność. I dobra, przechodzimy do filmu i dzisiaj będą to nowości kosmetyczne. Pierwsze, co kupiłam, to z Too Faced puder i to jest Born This Way. I to jest puder, który chyba, wiecie co, nawet można używać jako podkład. W ogóle bardzo fajne opakowanie, co prawda jest grubsze, więc w kosmetyczce no różnie, zależy jaką macie kosmetyczkę, u mnie jest ok. I ja już go kilkukrotnie używam, miałam w tym kolorze Snow. To jest chyba jeden z jaśniejszych kolorów, jaki jest dostępny. I często Wy mnie pytacie, co ja nakładam na twarz, jeżeli nie nakładam podkładów. Bo ja podkłady używam naprawdę, dziewczyny, bardzo rzadko, to jest kilka razy w miesiącu dosłownie. Natomiast no wiadomo, że na co dzień trzeba jakoś wyglądać, trzeba tą skórę zmatowić, trzeba gdzieś tam wyrównać sobie koloryt. Ja właśnie zamiast podkładów używam tego rodzaju pudrów. I to jest puder, który daje Wam na twarzy efekt Photoshopa, wygładzenia, zblurowania, <clears throat> przepraszam. A do tego daje bardzo fajne krycie. No mnie takie coś zamiast podkładu po prostu w 100% wystarcza. I tutaj macie lusterko takie duże jak to. I tutaj macie jeszcze gąbeczkę do tego. Także naprawdę fajny kosmetyk, normalnie dosyć drogi, bo około 150 zł on kosztuje, więc radzę kupować jak już na promocjach, ale naprawdę jest fajny. Bardzo długo mi się utrzymuje, ze spokojem praktycznie cały dzień u mnie wytrzymywał, także też tutaj nie mam totalnie z utrzymywaniem się tego kosmetyku problemów. Bardzo ładnie wygląda. Ja kiedyś bardzo lubiłam tego typu pudry z Manhattanu, natomiast w tej chwili ten Manhattan nie jest już dostępny, więc cały czas szukałam i powiem Wam szczerze, że w drogerii już w tej chwili nie znalazłam nic tak fajnego. Natomiast ten Too Faced naprawdę jest ekstra. Drugą rzecz, którą kupiłam, chciałam bardzo kupić róż Rockateur z Benefitu. Natomiast ogólnie w każdej Sephorze stacjonarnej, w której byłam, Rockateur nie było. A przez internet nie chciałam się zamawiać, bo i tak musiałabym płacić za przesyłkę, więc już trochę mało opłacalna mi się robiła ta promocja. W ogóle nie wiem, dlaczego Sephora nie ma odbioru osobistego w Sephorze, bo Douglas tak ma. No i 2 czy 3 razy szłam, bo pani mówiła, że może będzie dostawa, tej dostawy nie było. A naprawdę chciałam sobie kupić ten róż, on około 170 zł kosztuje, więc te minus 25% to była różnica w cenie. No ale że nie było, postanowiłam sięgnąć po tego Narsa, bo tego Narsa też mi kilka koleżanek polecało w tym kolorze Deep Throat. Ogólnie te opakowania Narsa są piękne, ale one są piękne do pierwszych kilku użyć, później są strasznie wypalcowane. No ale na początku wygląda to fajnie, bo to jest takie trochę gumowo-matowe opakowanie. I to jest o, tu widzicie, jaki to jest odcień różu. Nie mam go w tej chwili na policzkach, w tej chwili mam coś innego, zaraz Wam pokażę.
I to jest taki piękny róż, delikatnie brzoskwiniowy z delikatnymi złotymi drobinkami. No przepiękny kolor. Naprawdę, naprawdę to jest piękny kolor na wiosnę, na lato. On będzie idealny, tylko te drobinki są bardzo subtelne. Bo zastanawiałam się nad tym różem Orgazm, ale wydaje mi się, że jego popularność tkwi tylko i wyłącznie w jego nazwie. Tak naprawdę, bo jak ja go sobie zasłoczowałam, to tam zostaje mało co koloru, a on ma bardzo duże złote drobinki w takim kolorze bardzo mocnego złota, co według mnie na jasnych naszych karnacjach on raczej nie będzie wyglądał według mnie dobrze. On będzie ładniej wyglądał na jakichś oliwkowych, bardziej opalonych karnacjach, może tak, bo to złoto się nie będzie tak wybijało, ale po prostu jak ja go zesłoczowałam, to to było tylko tak, jak ja bym go sobie jeszcze nałożyła w tym miejscu, gdzie nakładamy róż, to by tak wyglądało na mojej karnacji, jak ja bym źle nałożyła rozświetlacz, plus jeszcze miała rozświetlacz o 4 tony za ciemny. Więc dla mnie ten orgazm, mówię, według mnie ten hit tkwi tylko w nazwie, a to jest pewnie jakiś niedoceniony kolor, a jest przepiękny. Ogólnie same róże są genialne, super jakości i tak dalej. Natomiast mówię, zobaczcie sobie naprawdę ten kolor, bo on jest przepiękny. Bo wydaje mi się, że właśnie wszyscy idąc do róży, do szafy Narsa sięgają tylko po orgazm, a ta cała reszta jest gdzieś tam pewnie pomijana. Drugi róż, na który się skusiłam, to był za pierwszym razem. To jest coś, czego używam w tej chwili, bo ja bardzo jesienią, zimą lubię takie brudne, bardziej fioletowe róże. I to jest miniaturka różu z Hourglass. I te miniaturki są dostępne przy kasach. Ja ogólnie bardzo lubię w Sephorze kupować miniatury, bo tych kolorowych kosmetyków też aż tak dużo się nie zużywa, więc te miniatury to jest naprawdę fajna opcja i ja lubię sobie tam przeglądać, tym bardziej u nas w Poznaniu, w Poznaniu ta szafa, te półki z tymi miniaturami naprawdę są, że tak powiem, bogate. Tam jest bardzo, bardzo dużo kosmetyków. I właśnie jak były te promocje, to wyhaczyłam ten róż Hourglass i on wygląda tak. Z tymi różami Hourglass podobno w ogóle z ich kosmetykami jest taka trochę loteria, bo one są, szczególnie tych, wiecie, tych marmurkowych, bo one, każdy z nich jest inny. Nigdy tak naprawdę nie wiecie dokładnie, na jaki traficie, czy będziecie miał więcej ciemnego czy jasnego koloru, ale ja to oczywiście wszystko sobie mieszam, nakładam i to jest kolejny raz piękny, satynowy efekt. To jest bardzo elegancki róż, dziewczyny. Jeżeli chcecie mieć delikatnie zaznaczone policzki, żeby one jakoś mocno nie błyszczały, ale były satynowe, piękny. I ta miniaturka normalnie kosztuje 99 zł. I drugą miniaturę, na którą się wtedy też skusiłam, to jest, bo też słyszałam dużo dobrego o tym pudrze, to jest puder z Kat Von D i to jest Lock-it Setting Powder. I on jest dostępny w dużej i w małej pojemności. Natomiast w tej małej pojemności, dziewczyny, to jest 5,5 grama pudru sypkiego. To jest naprawdę dużo. Chyba 79 zł normalnie kosztuje. I one wchodzą na te wszystkie promocje minus 20 i tak dalej. Ten był chyba minus 25% właśnie. I bardzo dużo dziewczyn go polecało pod oczy i on naprawdę bardzo ładnie wygląda pod oczami. On daje takie delikatnie satynowe, takie miękkie bardzo wykończenie. Fajnie według mnie trzyma mat, bo też go na całą skórę nakładam, ale po nim nigdy nie będziecie miały takiej stuprocentowo zmatowionej skóry. Jeżeli lubicie taki efekt, No to niestety nie z tym pudrem, ale pod oczy, gdzieś tutaj brzegi, no pięknie, na promocjach w Sephorze, więc chcę Wam ten filmik wrzucić jak najszybciej, żebyście w razie W mogły skoczyć sobie też do Sephory i kupić w tych promocjach. Jak coś znajdę przez internet, to Wam to też podlinkuję. Pierwsze to akurat nie było na promocji, ale bardzo chciałam sprawdzić. To jest ta maskara Size Up z Sephory, gdzie teraz wszyscy na Instagramie i na YouTubie się po prostu zachwycają tą maskarą. Kosztuje 49 zł, więc stwierdziłam, że cena jak najbardziej ok, mogę sprawdzić, przetestować. I dajcie znać, co wy myślicie o tej maskarze. Ja na swoje rzęsy nie mogę narzekać. Według mnie faktycznie to mi się trafiło od losu, bo ja mam według mnie naprawdę spoko długości rzęsy. Może mogłabym ich mieć więcej, tak? Ale to byłby grzech, gdybym na to narzekała. Mam je dosyć długie, mam je podkręcone naturalnie, nie używam zalotki w ogóle, jak tam wiadomo, do jakichś makijaży wieczorowych chcę, to tak. Ale na co dzień nie używam na zalotki, a te rzęsy są podkręcone. Ten tusz według mnie ani ich, może jeszcze go muszę poużywać, ani ich nie wydłuża, ani ich nie pogrubia. Ja w tej chwili, dziewczyny, no okej, widzicie, te rzęsy wyglądają okej. Tylko chodzi o to, że ja lepszy efekt, bo tu mam 3 warstwy tego tuszu nałożone. I ja lepszy efekt, nie mówiąc o L'Orealach, bo okej, spoko, L'Orealem, takim mam z taką płaską szczoteczką. To L'Orealem uzyskam ze spokojem przy jednej warstwie taki efekt, ale słuchajcie dziewczyny, ja maskarą z Golden Rose, maskarą z Eveline po pierwszej warstwie uzyskuję lepszy efekt niż po 3 warstwach tego tuszu. Więc no ogólnie widzicie, to nie są jakieś wachlarze spektakularne, nie wiadomo co, biorąc pod uwagę, że to są 3 warstwy tuszu. A na dolnych rzęsach mam 2, gdzie ja nigdy nie nakładam 2 warstw, tylko jedną. Więc tutaj nie powiem, że to jest zły tusz, bo tego bym nie powiedziała, bo on jest ok, ładnie się utrzymuje, nie osypuje się, całkiem ok się zmywa, ale się nie rozmazuje, więc ogólnie to jest poprawna maskara. Tylko ja do niej na pewno nie wrócę z tego względu, że no za Eveline za 15 zł mogę mieć ten sam efekt z mniejszą ilością pracy. Ja tak jakby na tą szczoteczkę, nie wiem, czy ten zbieraczek, który jest tutaj na samej górze, zbiera za dużo tej maskary. Ja mam takie wrażenie, jakby ona wychodziła za sucha, jakby było za mało tej maskary na szczoteczce, takie odnoszę wrażenie i fakt, fajne jest to, że można dokładać 3 warstwy, ale to zawsze wiecie, dodaje czasu, musicie dłużej się z tym bawić i tak dalej, więc jak dla mnie, no możecie spróbować, ale nie powiedziałabym, że to jest taki szał, jak wszyscy się nią zachwycają. Druga rzecz, którą kupiłam, to zobaczcie, jest taka piękna, malutka paletka Narsa i ja u siebie w Sephorze wzięłam ostatnią tą paletę Nars Isits. Patrzyłam w internecie, też na internetowej Sephorze też nie mogę tego znaleźć, więc tutaj po prostu musicie pewnie chodzić po Sephorach waszych, zajrzeć, czy ta paletka jest dostępna. I one właśnie były tam przy kasach, w tych travel size'ach i tak dalej.
I to jest no malutkie, bo zobaczcie, jakie to jest fajne właśnie do kosmetyczki na co dzień. Kolejna sprawa, taką paletkę jesteście w stanie zużyć po prostu, bo to są mniejsze pojemności, można ze spokojem to zużyć. A do podróżowania to jest w ogóle genialna paletka. Ma lusterko i już Wam pokazuję kolory. Jest tutaj 6 cieni i tak naprawdę praktycznie tylko tą paletką mam zrobione oczy dzisiaj. Tylko zewnętrzny kącik mocniej przyciemniłam cieniami tym oberżyną z Inglota, ale tak to mam tutaj ten właśnie taki satynowy, tu jest taki bardzo metaliczny, który, o, jak widzicie, to coś tak mocno mieni na mojej powiece. To jest właśnie ten cień, taki brąz w załamanie, czy no ogólnie do podkreślenia, takie delikatne złoto i dwa takie cieplejsze odcienie burgund i tu jest taki rose gold, bym powiedziała, chyba tak. Więc naprawdę powiem Wam, super jakości. W ogóle Nars ma, ja też macałam taką inną małą paletkę Narsa, wcześniej chciałam kupić. Ma bardzo dobrej jakości cienie według mnie. Może to nie jest Anastazja, ale są też tańsze. Ale według mnie naprawdę są to dobre cienie. I słuchajcie, hit dziewczyny, bo tą paletkę kupiłam za około 60 zł w Sephorze. Także tutaj no myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna paleta, warto zobaczyć, czy u Was są. Kolejna rzecz, którą kupiłam też właśnie na tej promocji, a normalnie ta paleta około stówki kosztowała, a właśnie na promocji około 60 zł. Mała baza Pore Primer z Benefitu i ona kosztowała w promocji 44,90. I ja nie potrzebuję w ogóle większego opakowania, bo ja takich baz w życiu nie używam na co dzień. Ja takich baz używam dosłownie kilka razy w roku. Jak, nie wiem, może moje pory są w gorszym stanie, a mam jakieś tam wyjścia, wychodzimy gdzieś na dłużej, chcę, żeby mi się podkład dłużej utrzymał, tylko wtedy tego używam, więc to naprawdę nie jest jakoś długo, a ta baza sprawdza się super i to jest naprawdę świetna baza. Chciałam kupić tą bazę z Origins, taką w piance, ale stwierdziłam, że tamta jest no dużo droższa od tej. Ta była za 45 zł, także ich było dużo w Sephorze, także tutaj ze spokojem na pewno jeszcze dostaniecie ją, postaram się Wam znaleźć przez internet, a jak nie, to zobaczcie sobie stacjonarnie. Według mnie no jedna z najlepszych baz. To jest 7,5 ml, dla mnie wystarczająco. Normalnie 7,5 ml kosztuje 75 zł. No byłoby mi szkoda, patrząc na to, że nie używam jej aż tak często, dlatego te 45 zł to jest super deal. A i też wiecie co, to jeżeli lubicie ten Gimme Brow, chyba tak, ten w szczoteczce z Benefitu, to też właśnie w tych takich świątecznych opakowaniach numer trójeczka, bo chyba tylko trójka była dostępna, ta trójeczka też była za 30 coś złotych, więc też w bardzo fajnej cenie. I kolejną już ostatnią rzeczą, którą kupiłam właśnie w Sephorze, to kupiłam przez Call Me Blondie, już Wam dawałam znać, jak mnie obserwujecie na Instagramie, to to widziałyście, więc na Instagram Was też zapraszam. I to jest Marc Jacobs, taki secik, to też jest dostępne, przynajmniej u mnie było przy kasach.
Właśnie w tych travel size'ach, miniaturach. 78 zł załóżmy na przecenie już to kosztowało i to są trzy produkty z Marca Jacobsa. Ja ogólnie naprawdę lubię kolorówkę Marca Jacobsa, szczególnie tą serię taką białą. Ona jest z kokosem, naprawdę jest super. I tutaj mamy trzy mini produkty, ale to są też produkty, których aż tak dużo się nie używa. Po pierwsze to jest baza i to myślałam, że tego nie będę jakoś zbytnio używała, ale powiem Wam szczerze, że nie mam jej w sumie dzisiaj na skórze, mogłam spróbować, ale to jest baza z wodą kokosową chyba i ona, to, że pachnie kokosem, to jest jedno, ale ona, dziewczyny, jest taka typowo nawilżająca i właśnie przez to myślałam, że baza nawilżająca dla mnie. Natomiast to jest bardzo leciutkie, to w ogóle nie zostawia żadnego filmu, nawilża skórę, tak ją fajnie jakby chłodzi, koi i powoduje, że podkłady nie wyglądają na Waszej skórze tak strasznie. Warto sobie w ogóle sprawdzić miniaturę i ja zobaczę, bo to może być, mogłabym taką bazę na przykład stosować częściej. Zobaczymy, mówię, jak ta miniaturka mi się sprawdzi, ale naprawdę fajny kosmetyk. Gdyby nie ta miniatura, to w życiu bym tego nie spróbowała, a naprawdę jest super. I druga rzecz, która w tym była, to był żelowy rozświetlacz, 5 ml, więc to jak na płynny rozświetlacz jest ok. I ja go mam w tej chwili nałożonego na policzkach. Wygląda obłędnie pięknie. Możecie go wklepać mocniej, możecie go rozetrzeć, możecie go bardziej punktowo, możecie go mieszać z podkładami, możecie go nakładać, wymieszać na przykład z tą bazą, nakładać na całą skórę i na to podkład. Możecie z tym mega kombinować i to jest rozświetlacz, który zastyga. Czyli jak go nałożycie sobie na dłoń. On jest ja go najpierw sobie, zanim wzięłam ten zestaw, to podeszłam do szafy Marca Jacobsa, wszystko sobie posłoczowałam, stwierdziłam, że okej, biorę. I ten rozświetlacz to jest taki rozświetlacz, który jak nałożycie na skórę i go sobie tam rozetrzecie czy wklepiecie, poczekacie chwilę, aż on zastygnie, to później jest nie do ruszenia. I on się utrzymuje cały dzień. I to jest po prostu petarda. Zobaczę, na ile wystarczy mi ta miniaturka. Myślę, że to będzie wydajne, ale tutaj jestem w stanie powiedzieć, że możliwe, że kupię pełnowymiarowe opakowanie tego, bo to jest naprawdę petardziocha, jak to się fajnie utrzymuje. I ostatnia rzecz to był puder sypki. To jest prawie 3 gramy. W ogóle zobaczcie, też super opakowanie do podróżowania i to jest puder, który też daje bardzo fajne satynowe wykończenie. On jest taki półtransparentny, bardziej wykończeniowy pod oczy. Ja mam go właśnie dzisiaj pod oczami, pięknie utrwala. W ogóle nie czujecie tego przesuszenia. Jeżeli macie problem, że macie puder pod oczy, który Was trochę ściąga, to z tym pudrem w ogóle tego nie ma. Wygląda pięknie, ogólnie na skórze, łączy się z minerałami, bo ja mam dzisiaj minerały na skórze. Łączy się ze wszystkim, no wygląda obłędnie, nic się nie zbiera, nie waży, pięknie wygląda na całej skórze, no cudowny. Jakbym Wam miała powiedzieć różnicę między tymi dwoma produktami, to ten z Kat Von D według mnie daje większe krycie, takie, no nie powiem, bo nie zbudujecie sobie maski, chyba że nawalicie nie wiadomo ile, ale ten daje tak jakby większe krycie, ten jest bardziej taki półtransparentny i on po prostu, ten Kat Von D, Jak go nałożycie na podkład, to on Wam faktycznie jakby dołoży jeszcze krycia temu podkładowi. Ten makijaż no, na pewno nie będzie wyglądał ciężko, ale będzie mocniejszy. Natomiast ten po prostu pięknie Wam to wszystko utrwala, pięknie daje taką trójwymiarowość, a pod oczami to już w ogóle jest petardziocha. Według mnie pod oczami wygląda jeszcze fajniej niż ten Kat Von D. Także naprawdę tutaj nie żałuję, że się przez Basię pokusiłam właśnie na to. Po pierwsze zakupy z Inglota. Ja już Wam wcześniej pokazywałam te dwa cienie z serii Jennifer Lopez. One są wyprzedawane, w internecie już nie można na stronie Inglota ich znaleźć, ale możecie w sklepach stacjonarnych Inglota próbować dorwać jeszcze te rzeczy z kolekcji Jennifer Lopez, bo według mnie jakość ich jest lepsza niż normalnie Inglota. I ja jeszcze oprócz tamtych dwóch cieni zakupiłam taki pigment sypki J403 właśnie z tej serii Jennifer Lopez. I ten pigment, nie mam go akurat, mogłam go nałożyć w sumie na oczy. To jest przepiękny kolor, bo to jest między... No właśnie tak zależy, jak go rozetrzecie, bo jak go sobie mocno wklepiecie, to on delikatnie wpada w takie bordo oberżynę, ale jak go bardzo mocno rozetrzecie, to on ma takie piękne, trójwymiarowe drobiny i zostaje Wam tylko taki delikatną poświatę koloru. Możecie nakładać na mokro, wiadomo, różnie, ale on ma po prostu drobiny, które się mienią na złoto, na turkusowo, więc daje bardzo fajną trójwymiarowość właśnie makijażu, a ja ostatnio właśnie w takich kolorach oberżynowych, jak widać, totalnie przepadłam na oczach. Nigdy w życiu wcześniej bym takich odcieni nie użyła. Teraz się do nich przekonuję, że faktycznie mi pasują, że fajnie wyglądają z moimi niebieskimi oczami. A druga rzecz, którą kupiłam właśnie też to jest z serii atomówkowej i kupiłam też cudowny błyszczyk, tylko ten błyszczyk mam w aucie dziewczyny. I to jest błyszczyk w takim kolorze brzoskwini. One były chyba w internecie, to Wam podlinkuję. O Jezu, jak te błyszczyki nawilżają. Dziewczyny, to jest po tamten błyszczyk leci. Ona ma delikatne drobiny, pięknie uwypukla usta, ale przede wszystkim cudownie je nawilża. Na teraz petarda. A druga rzecz, na którą się skusiłam, to był sypki rozświetlacz. I to nie było właśnie drogie jak na Inglot, więc się na to właśnie pokusiłam. I macie tutaj też puszek, który Wam zabezpiecza. I to jest piękny odcień, taki szampański typowo bym powiedziała. I to jest rozświetlacz, który, nie wiem, czy Wy to zobaczycie, on ma, jak go sobie wysypiecie, oj, widzicie, bardzo mocny, metaliczny efekt ogólnie. I ten rozświetlacz ja bardziej kupiłam jako sypki cień do powiek, bo ma przepiękny kolor, naprawdę typowy szampan, cudowny. I nałożony właśnie, no tutaj akurat najlepiej na oczy go nakładać, od razu Wam mówię, na coś mokrego, na jakiś klej do brokatu, ale zobaczcie, jak to się mieni, to jest po prostu sztos, ale on ma taką konsystencję, już Wam pokazuję, jak go rozetrę, Widzicie, tu aż mi... O, może tu widzicie, jak to się błyszczy. I właśnie to, co jest fajne w konsystencji tego rozświetlacza, to to, że jak go wysypiecie, to on ma takie dosyć duże, nawet bym powiedziała płatki bardziej. Natomiast to jest wszystko do roztarcia. One są takie miękkie, plastyczne, że ze spokojem możecie sobie to pięknie, no zobaczcie, jaki to jest efekt, rozetrzeć. Więc tutaj to jest też kosmetyk taki, że możecie mieć jeden jako rozświetlacz do twarzy, jako cień do powiek. Naprawdę super, super sprawa. Ok, i dalej podkład mineralny. I to mam właśnie dzisiaj na twarzy, jakbyście się pytały, jaki mam podkład. To jest podkład z Pixie. Ja Wam w ulubieńcach roku chyba pokazywałam mój ukochany Amazon Gold w kolorze Antique Beige, który faktycznie zostaje wycofany. Któraś z Was mi pisała, że podobno Pixie nie może zdobyć już tego złota, który był w tej formule. Przez to ta seria jest wyprzedawana, co było po prostu ciosem w moje serce, bo znalazłam idealne minerały, po prostu idealne. I nagle zostają one wycofane, więc słuchajcie, po prostu jak opublikowałam ten film, to przeszukałam całą otchłań internetu, żeby zdobyć jeszcze ten podkład w kolorze Antique Beige. W pełnowymiarówce jest niedostępny, muszę iść do Kontigo, ale nie mam kurczę kiedy iść do tego Kontigo, bo nigdy mi Kontigo nie jest po drodze niestety, ale może jeszcze stacjonarnie w Kontigo bym dostała te pudry. Ale kupiłam właśnie na stronie Pixie inny odcień i według mnie jest ok, tym bardziej na lato będzie dobry, bo te minerały Pixie, one się właśnie bardzo fajnie, dziewczyny, dostosowują do koloru skóry, więc jak macie u siebie Kontigo albo inną drogerię, która ma stacjonarnie te minerały, to idźcie sobie, zobaczcie, póki ta seria Amazon Gold jest jeszcze gdzieś tam do dostania. A tu kupiłam kolor Sea Pearl, bo właśnie na stronie Pixie macie bardzo fajną taką rozpiskę, jak dobrać sobie kolor, który kolor od którego czym się różni. I wszystkie, które chciałam, które mi gdzieś tam kolorystycznie stwierdziłam, że będą podobne do Antique Beige, były już niedostępne. I ten był gdzieś tam dalej, dalej, ale nadal, jak z opisu wynikało, mógłby być dobry. I jak do mnie przyszedł, to się trochę przestraszyłam, bo on, tego w kamerze możecie nie widzieć, ale on jest ciemniejszy od Antique Beige. Więc dzisiaj stwierdziłam, że go nałożę, zobaczę, no jak będzie za ciemny, najwyżej stwierdziłam, że go po prostu odsprzedam, ale według mnie, tak jak widać, jest ok, a tym bardziej na lato będzie super, także cieszę się, że go sobie kupiłam, także jeszcze dwa opakowania w zapasie minerałów Pixie mam i to, dziewczyny, świadczy o tym, jak naprawdę cudowne były to minerały, jak one były dla mnie idealne i no niestety. Teraz Wam pokażę jeszcze dwa pudry brązujące, bo to po prostu chciałam też dla Was posprawdzać, jak to wygląda. I pierwszy to jest coś, co podpatrzyłam u Kasi z Love and Great Shoes. To jest Catrice Sun Lover i to jest numer, ja mam przynajmniej w tym numerze 010 Sunkissed Bronze. I to jest, strasznie ciężko się to otwiera. Taki wypiekany bronzer i jak dla mnie na tą chwilę on jest trochę za ciepły. Jeżeli ma piękne też takie delikatne drobiny, jest taki satynowo, delikatnie rozświetlający. Bardzo, bardzo fajny produkt, bardzo fajnie się blenduje, tylko mówię, dla mnie na tą chwilę jest troszeczkę za ciepły.
Ale wiecie, jak to w Catrice. Catrice lubi często szybko wycofywać, oni bardzo dużą rotację mają tych produktów, dlatego stwierdziłam, że póki jest, to biorę. A druga rzecz, którą to w sumie też Justyna z Love and Gracious polecała, ale to już polecało w wakacje masa dziewczyn. A ja u siebie w Hebe nie mam szafy, to jest Physicians Formula. Jak byliśmy we Wrocławiu jeszcze przed świętami, to to kupiłam. 60 coś złotych kosztuje ten bronzer i to jest Butter Bronzer z właśnie Physicians Formula. Ja mam w kolorze Light Bronzer. I to jest... On jak dla mnie, no pachnie trochę kokosem, ale ten zapach dla mnie nie jest zachwycający. No, on jakoś dla mnie nie zachwyca ten zapach przynajmniej. Ale bronzer sam w sobie jest super, bo on jest satynowy, miękki i jak masło. On się dużo lepiej blenduje i dużo lepiej rozprowadza od tego. Natomiast naprawdę jest bardzo fajny, tylko też dla mnie w tej chwili jest za ciepły. No jak widzicie, mam naprawdę dosyć jasną karnację w tej chwili. I ja mam raczej chłodną karnację, bardziej taką, no może nie oliwkową, ale no nie, powiedziałabym, że ja mam taką neutralną. Ani nie jestem żółta, na pewno nie jestem różowa. Bardzo neutralną mam karnację i tutaj właśnie ten na razie do bronzera, ja do konturowania tutaj, do ocieplania nawet, jest dla mnie troszeczkę taki za pomarańczowy. Natomiast myślę, że w maju, po naszym wyjeździe majowym, myślę, że już będzie dla mnie jak najbardziej ok. Może nawet na ten wyjazd bym go sobie wzięła, tylko on ma strasznie grube opakowanie, bo tutaj na dole macie lusterko i silikonowe pędzelek, ale nie wiem co bym miała tym zrobić. To jest w ogóle, nie wiem, co autor miał na myśli. Więc gdyby tego spodu tutaj nie było, to on był o połowę mniejszy, byłby dużo fajniejszy. Także tutaj opakowanie słabe, no ale okej. I dalej, coś co mam w tej chwili na ustach i to musiałam sprawdzić, bo cały Instagram po prostu o tym krzyczy. I to jest błyszczyk z Eveline Oh My Lips Lip Maximizer. Ja mam akurat ten z Chili i to jest właśnie, on ma taki kolor i to jest w takich opakowaniach i to dziewczyny nie dostaniecie w szafach Eveline, tylko tam, gdzie są pomadki ochronne, te standy w Rossmannie. Ja go kupiłam na promocji. No i tu macie pokazane, że niby z takich ust robi takie. No nie. I ten błyszczyk jakoś według mnie mocno, no nie powiększy wam ust, no bo to też wiecie, no nie oszukujmy się, że coś tak działa. On powoduje na pewno to, co ja zauważyłam, że zmienia kolor, no bo wiadomo, ten błyszczyk, nie wiem, czy to faktycznie nie jest ta papryczka chili, nawet nie sprawdzałam w składzie, ale on szczypie, mrowi, ale nie jest to jakieś takie hardkorowe mrowienie, bym powiedziała. Po około tam 2-3 minutach od nałożenia on zaczyna delikatnie mrowić, ale dla mnie ten efekt jest jak najbardziej ok, fajnie nawilża, ale on przez to mrowienie właśnie zwiększa nam się ukrwienie i on zmienia kolor ust i te usta stają się dużo ciemniejsze. Więc ja w tej chwili nie mam nic, żadnej pomadki. Ten błyszczyk na ustach daje bezbarwny kolor, nawet bym powiedziała, że taki delikatnie wybiela te usta, ale po nałożeniu naprawdę bardzo fajnie zmienia ten kolor ust, że nie trzeba używać według mnie pomadki, bo te usta naprawdę wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Że one troszeczkę się tak jakby napinają po prostu i wtedy wyglądają przez ten błysk i to napięcie Wyglądają na pełniejsze, ale na pewno w górę Wam ich nie powiększy, więc tutaj na cuda niestety nie liczcie. O, i coś, co mam dzisiaj na brwiach. Tak też gdzieś u kogoś to widziałam w ulubieńcach roku, więc przez to trafiłam. I to jest Paese pudrowa kredka do brwi w kolorze Soft Brown. To jest chyba ten drugi odcień. I według mnie naprawdę ładnie to wygląda. To są delikatne brwi. Ja i tak stwierdzam, że bardziej lubię jednak chyba ostatnio ten Eveline, bo to jest dużo szybsze niż rysowanie kredką. Ale powiem Wam, że ta kredka według mnie naprawdę wygląda fajnie, subtelnie. Faktycznie jest to taki pudrowy efekt. Wygląda to, dzięki temu te brwi wyglądają bardzo delikatnie, bo ten Eveline, który mam, on też tak fajnie nastrasza te włoski jakby, no bo je utrwala i podnosi. Przez to ten efekt jest taki, wiecie, bardziej drapieżny, można powiedzieć, no ale wiadomo, że w takich granicach normy na co dzień. Natomiast tutaj macie wszystko tak bardzo delikatnie, to jest wszystko takie soft i wiecie, jak macie jeszcze fajny właśnie taki puder na twarzy, który daje Wam taką trójwymiarowość, to naprawdę bardzo fajna kredka, chyba 20 zł za nią dałam. Bardzo delikatnie się maluje, bardzo łatwo się maluje, nie wyrywa brwi, to nie jest woskowa kredka, tylko właśnie taka pudrowa, jakbyście miały wręcz właśnie cień. Bardzo fajna sprawa. Nigdy wcześniej bym po nią nie sięgnęła, pewnie sama, gdybym jej nie zobaczyła u kogoś, a naprawdę jest super. I jeszcze dwie rzeczy do ust. Po pierwsze, pomadka z Maka i to jest pomadka, którą kupiłam przez Klaudię Cukier Puder, bo gdzieś ją kiedyś u niej widziałam, to jest numer 404 i to jest ta seria taka bardziej nawilżająca z Maka. Nie mam ją na ustach, ale może Wam ją nałożę. U każdego ona też wygląda inaczej, więc naprawdę jest piękna. Według mnie ona będzie jeszcze fajniejsza na właśnie wiosnę, będzie idealna totalnie właśnie do noszenia wiosną, bo ona jest taka bardzo ożywiająca, właśnie taka delikatnie brzoskwiniowo-różowo-nudowa. Nie wiem, czy słyszycie to się w tle, jak piję wodę. Ale właśnie to jest chyba ta formuła pomadek z Maka, która mnie odpowiada. <clears throat> Bo reszta pomadek Maka, uwierzcie mi, że po prostu na moich ustach się waży. I ostatnia pomadka, którą kupiłam, i to są pomadki, gdzie myślę, że taki kolor ze spokojem w Maybelline się znajdzie. I to są pomadki, które zawsze cudownie na moich ustach się utrzymują, zawsze cudownie wyglądają, nigdy mnie nie zawodzą, nie wysuszają, czy matowe, czy błyszczące. Jak wiecie, uwielbiam pomadki Maybelline. I to zakupiłam kolor 385 Ruby for Me. I to jest tak piękna czerwień, dziewczyny, bo to jest tak piękna, głęboka czerwień. Na pewno z niebieskimi podtonami, ale jest taka żywa. Jest taka, wiecie, no, jest nasycona, to jest taka typowa, piękna po prostu czerwień. Wiadomo, że to nie jest pomadka długotrwała, ale ona się nie rozmazuje. Wiadomo, że się zjada, natomiast się nie rozmazuje, ale zaraz Wam pokażę, co prawda to jest zwykła chusteczka, nie jakaś mokra.
Ale widzicie? Ten kolor zostaje. No wiadomo, że jak się zje, to trzeba ją sobie dołożyć, ale no też umówmy się, kupiłam ją za 20 zł i tutaj no jestem w stanie jej to wybaczyć. Nie rozlewa mi się, nie rozmazuje. A tak jak Wam mówiłam, kupiłam sobie na wesele, na które szliśmy, pomadkę z Fenty, tą taką mega popularną czerwoną i jak dla mnie totalna klapa, dlatego właśnie kupiłam tą. I ostatnia rzecz, którą Wam tutaj dorzuciłam do kosmetycznych zakupów, to są perfumy z Zary, które teraz, dziewczyny, są na promce w Zarze. Kosztują chyba 29 zł. To jest zapach Red Vanilla. W ogóle zobaczcie, jakie mają piękne opakowanie, naprawdę. No, śliczne. I ojeju, ten zapach jest przepiękny. Wiadomo, że to każdy lubi coś innego. Kwestia gustu, ale idźcie sobie do Zary. Bardzo dużo zapachów w tej chwili w Zarze jest na promocji. A jak dla mnie zapachy z Zary są naprawdę ok. One się super utrzymują. Mają bardzo ładne zapachy. Ja mam chyba z 3-4 flakony perfum z Zary. Ona mi trochę przypomina któreś perfumy Paco Rabanne. I pewnie też wiele innych. Ale bardzo ładny zapach. Naprawdę tą Red Vanillę sobie zobaczcie. Za 29 zł, dziewczyny, to jest pojemność 100 ml, a one pachną tak, jakbyście kupiły naprawdę no, normalnie drogie jakieś tam w Sephorze perfumy. Pięknie się utrzymują. No to są, nie jest to tajemnicą, że Zara robi jakieś tam odpowiedniki, bo w życiu bym nie nazwała tego podróbką, tylko to są odpowiedniki tych znanych perfum. Dobra, to wszystko, a Wy się teraz na dole pochwalcie, dziewczyny, co Wy ostatnio kupiłyście i czy na coś Was tutaj skusiłam. Buźka, papa!